Cześć, dzień dobry w poniedziałek. I wygląda na to, że to jest nasz ostatni poniedziałek w lockdownie. Ostatni taki tydzień w lockdownie i po prostu wygląda na to, że wszystko wróci do normy. Właśnie przed chwilą zabukowałam sobie swoje pierwsze w przyszłym tygodniu zajęcia jogi w studio i to jest takie niesamowite uczucie. Ach, jaram się bardzo. E, no i co? Em, jak teraz to mówię, to Wy jeszcze nie widzieliście tego poprzedniego vloga, więc w ogóle jeszcze nie znam Waszych reakcji. Może okaże się, że bez sensu to <laughs> nagrywam. No i postanowiłam po prostu pójść za ciosem i spróbować nagrać trochę może z tego właśnie ostatniego tygodnia lockdownu, takiego po prostu normalnego życia, takiej swojej rutyny. No bo musiałam tą rutynę stworzyć, żeby gdzieś tam zostać przy zdrowych zmysłach, e, w tej wyjątkowej sytuacji. Em, może się okazać, że po prostu nie było czego nagrywać, wtedy po prostu nie będziecie tego widzieć, a jeżeli to widzicie, to znaczy, że coś tam się udało nagrać. No. Może dla nie, nie dla wszystkich to będzie interesujące. W przyszłości na pewno postaram się, e, umieścić trochę więcej takich, wiecie, treści jakichś podróżniczych, wyjazdów, no ale na razie niestety no, mamy to, co mamy i nie możemy tego robić. E, więc póki co takie normalne życie. Ja lubię takie, e, vlogi oglądać, więc może i wśród Was się znajdą fani takich treści.
The train on platform three goes to Bondi Junction via Central, first stop Rockdale, then Mansfield, Barncliff, Wolli Creek, Tempe, Sydney, Redfern, Central, Town Hall, and then all stations to Bondi Junction.
Wczoraj mieliśmy właśnie zmianę czasu, e, i teraz między Australią a Polską jest osiem, tfu, e, dziewięć godzin różnicy, wcześniej było osiem. E, no i jest po prostu wspaniale, bo jest jeszcze przed zachodem słońca, a mamy już godzinę w pół do siódmej. Wow, cudownie, naprawdę. Idzie lato. Wreszcie to czuć, idzie lato, kończy się lockdown. Ech, życie staje się piękniejsze, <laughs> naprawdę. Zrobię taki trik. E, voila. Jak mi ktoś powie, że gotowanie jest trudne, to serio, wystarczy pstryknąć palcem.
Super ważny punkt w ciągu dnia, czyli filtr na twarz. Ja odkąd jestem w Australii codziennie używam filtra pięćdziesiątki. Nieważne, czy jest słońce, czy jest deszcz, czy wychodzę z domu, czy nie. To jest mega ważne, bo w Australii jest dziura ozonowa nad Australią i dociera tutaj najwięcej promieni słonecznych, tych fal U V, U V B, U V A i tak dalej. I w Australii jest też największy współczynnik zachorowań na raka skóry. Więc tutaj to jest szczególnie istotne, chociaż no wiecie, no badania mówią o tym, że powinno się filtrów używać codziennie bez względu na to, na jakiej szerokości geograficznej jesteśmy, zwłaszcza że coraz więcej po prostu promieni słonecznych dociera do Ziemi, nieważne gdzie się jest, a w Australii szczególnie. Więc myślę, że to jest dobry nawyk, tak po prostu. Jestem właśnie na dachu, gdzie dosyć często ćwiczę jogę, na dachu naszego budynku, więc no, to jest dobre, dobre miejsce do ćwiczenia jogi.
Dobra, to teraz trochę do Was pogadam. <laughs> Bo tak mówię o tym, że mamy ostatni tydzień lockdownu, ale w sumie może powinnam trochę nakreślić sytuację, w jakiej jest Australia, jeśli chodzi o sytuację pandemiczną. Czy ja w ogóle powinnam używać tego słowa? Kurde, nie wiem. No dobra, nieważne. A sytuacja jest dosyć wyjątkowa, bo w Australii granice em, kraju są w ogóle zamknięte nieprzerwanie od początku pandemii. Em, odkąd pierwszy raz Australia się zamknęła, wtedy kiedy mniej więcej wiele różnych krajów na świecie się zamykało, między innymi Polska, em, to od tamtego momentu po prostu granice nigdy nie były otwarte. Em, I żeby tutaj wlecieć, tak jak my na przykład się staraliśmy, żeby się tutaj dostać, to musieliśmy składać, em, wnioski o przyznanie tak zwanego exemption, czyli takiego wyjątku od reguły, czyli jakby ogólnie granice są zamknięte, ale jeżeli się, em, jakoś uargumentuje odpowiednio, jeżeli są jakieś, e, powody, dla których chciałoby się i powinno się być akurat wtedy w Australii, em, to można się starać o przyznanie takiego wyjątku i wtedy można ten wyjątek dostać. Przy czym to nie jest takie proste, bo my składaliśmy wniosek osiem razy, e, i dopiero za ósmym razem nam się udało. Nie, nie odrzucono nam za ósmym razem <laughs> po raz pierwszy i pozwolono nam tutaj wjechać. Szukanie biletów to jest już, e, inna historia, też nie było łatwo, bo prawie nic tutaj teraz, e, nie lata. Em, no ale w końcu się udało, była to trochę droga przez mękę ten cały proces, no ale się udało. Natomiast już tutaj na miejscu w Australii, e, trzeba przejść przez czternastodniową kwarantannę w hotelu na koszt, e, własny. Nie może to być dom, nawet nie może to być dom swój, jeżeli ktoś jest, nie wiem, Australijczykiem, e, czy coś, nie, po prostu zawsze hotel. I to są takie koszty rzędu no, kilku tysięcy złot-, y, dolarów. Dolarów, chciałabym, żeby to były złotówki. <laughs> No nie. Kilku tysięcy dolarów. Em, I na jedną osobę to jest, z tego co pamiętam, jeżeli nic się nie zmieniło, około trzy i pół tysiąca dolarów. Plus jeżeli na przykład są dwie osoby w pokoju, to dodatkowa osoba kosztuje tysiąc, czyli nas to kosztowało około cztery i pół tysiąca dolarów za sam hotel. Do tego trzeba doliczyć koszty, e, przelotu, więc no, jest to nietania zabawa, niestety. Em, I poza tym jednak, e, jak tutaj przylecieliśmy, to żyło się nam naprawdę normalnie. Kiedy sytuacja w Europie była dosyć, e, trudna, to tutaj naprawdę żyliśmy przez dobrych, ładnych parę miesięcy. Naprawdę normalnie mogliśmy podróżować, tyle że tylko właśnie w obrębie Australii. Nie mogliśmy wylecieć poza Australię, no ale w samej Australii jest tyle do zobaczenia, Australia jest wielka, naprawdę. Człowiek sobie nie zdaje sprawy z tego, że jeden stan, jeden stan tylko australijski jest większy kilkukrotnie od Polski zazwyczaj, więc no naprawdę jest ogromna. Więc jest co zwiedzać. Więc my przez te kilka miesięcy naprawdę nie narzekaliśmy, żyło nam się tutaj super, w ogóle nie było żadnych przypadków, bo jeżeli nawet ktoś przywoził wirusa z zewnątrz, to w trakcie kwarantanny są wykonywane testy, tak żeby ten wirus nie dostawał się do, ogólnie do społeczeństwa australijskiego. No. I tak właśnie żyło się nam super i beztrosko do czasu, do czerwca, kiedy w jakiś sposób w Sydney wydostał się ten wirus na zewnątrz i jakby nie, nie udało się tego ogarnąć w porę tak, żeby go jakby zadusić w zalążku. No i wtedy zaczął się lockdown, który trwa do dzisiaj, czyli minęły już ponad trzy miesiące. Jak wyglądały restrykcje w trakcie tego lockdownu? Na początku były troszkę luźniejsze, bo mogliśmy poruszać się w promieniu dziesięciu kilometrów wokół adresu i można było spotykać się, wydaje mi się, że z więcej niż jedną osobą na początku spoza gospodarstwa domowego, na jedną godzinę dziennie ćwiczeń na zewnątrz. W efekcie wyglądało to tak, że całe miasto zaczęło chodzić po prostu w ciuchach sportowych <laughs> na zewnątrz. Nieważne, czy ktoś gdzieś tam, nie wiem, sobie siedział na ławeczce, czy, czy chodził, sobie spacerował i tak dalej, czy faktycznie ćwiczył. I wydaje mi się też, że no mało kto przestrzegał um, tego czasu tak, tak stricte. Później sytuacja się pogorszyła e, i cały czas przybywało przypadków mimo wprowadzenia tych restrykcji e, i ograniczono ten promień do pięciu kilometrów wokół adresu i właśnie tylko można było się spotkać z jedną osobą spoza gospodarstwa domowego. Wszystkie sklepy poza takimi sklepami pierwszej potrzeby typu markety spożywcze czy drogerie są zamknięte. Tak samo restauracje, czyli wchodzi tylko opcja jedzenia na wynos, no ale to są kwestie podobne jak w Polsce i tak naprawdę jedyna różnica jest taka, że przed wejściem do różnych tych miejsc typu sklepy i tak dalej są Q R kody do check-inowania się, tak żeby można było łatwo trackować, gdyby gdzieś pojawił się jakiś przypadek, to żeby móc się szybko, łatwo skontaktować z osobami, które miały lub mogły mieć kontakt z tym wirusem. Dzięki temu to wszystko po prostu sprawniej działa. Idziemy na misję. Jaką?
Sushi.
Jej! Zbieramy jedzonko.
Może być ostatni, może być ostatni odbiór w lockdownie, zanim otworzą knajpy.
Tak, ostatni pick-up. Ale super. <laughs>
Trochę się naodbieraliśmy.
Ja już zapomniałam, jak to jest chodzić do knajpy. Siadać przy stoliku. <laughs>
I am for the bigger. That's right. All right, lovely. Thank you very much.
Chciałam sobie zrobić jogę o zachodzie słońca, ale po prostu wieje tak bardzo, że nie jestem w stanie nawet rozłożyć maty, bo po prostu non stop ją rozwiewa. Teraz jestem akurat w takim miejscu, które jest całkiem schowane, ale we wszystkich miejscach, w których normalnie ćwiczę, po prostu się nie da. Więc żeby nie zmarnować tego pięknego zachodu, po prostu zrobiłam sobie medytację. Chociaż medytacja też była dosyć w wyjątkowych warunkach, bo mimo że robiłam ją na takim wysokim klifie, to co jakiś czas czułam po prostu kropelki wody z morza, którą podwiewało do góry. <laughs> Cześć, dzień dobry, w piątek rano. Jutro wybieram się na piknik. W pełni legalny piknik. <laughs> Także teraz właśnie idę na zakupy. Postaram się Was zabrać ze sobą. Wybieram się do Woolies, czyli jednego z takich dwóch najpopularniejszych marketów w Australii. Jeden z nich to jest właśnie Woolworths, zwany też Woolies, a drugi nazywa się Coles. No i postaram się Wam pokazać, jak wygląda taki typowy australijski market, jak się uda i jak się nie będę wstydzić nagrywać wśród ludzi. <laughs> Co ciekawe, w Australii nie ma e, alkoholu w sklepach, więc e, dostępne są tylko takie zeroalkoholowe produkty. Jedna z moich ulubionych półek, czyli półka z masłami orzechowymi. Składy są super. Proszę bardzo. Właściwie same orzechy. Różne rodzaje. Smooth, crunchy, smunchy. <laughs> Jakieś migdałowe, nerkowcowe, wszystko. Tutaj cała alejka azjatyckich rzeczy, jakichś takich orientalnych. Ja biorę vermicelli. Coś dla fanów tradycyjnych e, australijskich słodyczy, czyli Tim Tamy. Tutaj cała półka jogurtów e, wegańskich. No dobra, coś tam Wam pokazałam ze sklepu. E, natomiast teraz pokażę Wam po prostu całe zakupy. Tak o, wszystko, co do jednej, co do jednego produktu. Poczekajcie sekundę.
Hmm, może tak. Dobra, zacznijmy z wierzchu. Chlebek e, gluten free. E, one są bardzo popularne i w każdym sklepie właściwie da się kupić takie tego typu produkty, na przykład bezglutenowe i tak dalej. Ja teraz ze, ze względu na swoją dietę taką leczniczą, specjalną, bo leczę I B S, właśnie nie mogę jeść zwykłego chleba, więc idealnie, w sam raz. Co dalej? Szpinak. Makaron vermicelli do jutrzejszych e, paper rice rolls. Rice paper rolls. <laughs> Papier do pieczenia. Wafle kukurydziane. E, mleko sojowe wzbogacone o wapń. Płatki owsiane. Orzechy makadamia. Teraz tak. Dwa pudełeczka truskawek. Niestety właśnie owoce w Australii są bardzo często pakowane w plastik. I to, ile tego plastiku się tutaj zużywa, to jest trochę przerażające. Borówki amerykańskie. Mm, jogurt kokosowy. Łosoś wędzony w plastrach z taśmami. Mm. Krewetki mrożone. Tofu. Oliwa z oliwek. Masło orzechowe sto procent. Smooth. Ma pięć gwiazdek. <laughs> A propos gwiazdek, to kiedyś na Instagramie o tym wspominałam, że bardzo dużo produktów w Australii jest oznaczone właśnie w takiej skali, jak często można je jeść ze względu na tego, jak są zdrowe. Jest Health Star Rating. Mam nadzieję, że mnie tutaj widać. O. Rzodkieweczka. Proszę. Awokado, tylko jedno, bo też ze względu na dietę nie mogę jeść dużo, niestety, a jadłabym bardzo dużo, jakbym mogła. Pomidorki, Kilka marcheweczek. Mm. Cukinia. Jedna malutka, też nie mogę jej za dużo jeść. I ogórki. No i to wszystko. Wydałam sto trzy dolary na te wszystkie rzeczy. Proszę bardzo. To, co mnie zachwyca w Australii i w robieniu zakupów w Australii, jest to, że tu jest naprawdę bardzo dużo takich zdrowych, jakichś, nie wiem, wegańskich, wegetariańskich e, zamienników i tak dalej, produktów ogólnodostępnych, w sensie, że one są w każdym Woolies, a Woolies jest w każdym mieście, nawet gdzieś tam w Outbacku. Jak podróżowaliśmy po terytorium północnym, to robiliśmy w jakiejś takiej małej mieścinie zakupy w Woolies właśnie i ja na przykład kupowałam sobie mięso, znaczy mięso, zamiennik mięsa, bo nie jem mięsa e, poza rybami, e, więc bez problemu kupiłam sobie jakieś zamienniki e, kiełbasek na grilla. E, zaraz Wam pokażę jeszcze kilka przykładowych po prostu tych składów. O. <laughs> Weźmy na przykład właśnie to masło orzechowe. Zobaczcie. To jest same orzechy i sól. Dalej. Jogurt kokosowy. Świetny skład. Dalej. Mleko sojowe. Też świetny skład. I to nie jest tak, że to są jakieś jedyne produkty. Chlebek. Też wam pokażę. To nie jest tak, że to są jedyne na przykład produkty do wyboru, tylko po prostu ich jest no masa. W sensie, że jest kilka jogurtów, kilka takich chlebów, kilka maseł orzechowych. To jest super, naprawdę. Dzień dobry w sobotę. <laughs> Piękną mamy dzisiaj pogodę i idziemy na piknik, czyli będziemy uprawiać narodowy sport Australijczyków. <laughs> Tak jak pół miasta zresztą.
Park na szczęście ma co tam, kilkadziesiąt hektarów, to się pomieścimy.
Tak, jesteśmy w Centennial Parku, który jest chyba takim największym tutaj, przynajmniej blisko centrum parku, więc znajdziemy jakieś miejsce dla siebie.
Jeszcze ostatni dzień chyba obowiązuje nas pięć kilometrów, nie?
Przedostatni, jeszcze jutro.
Przedostatni.
Tak. Więc, jeszcze, więc na legalu, ale jeszcze w granicy pięciu kilometrów.
Cześć przyjaciele. Dzisiaj dzień lockdownu numer sto siedem, sto siedem i wygląda na to, że ostatni. Od jutra wolność, także tym miłym akcentem żegnam się z Wami z tego vloga. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę i subskrypcję. <laughs> Będę bardzo wdzięczna. Do następnego. Pa!